Suwałki? Jak spłoszony ptak, jak polny kwiat. Jeszcze mocniej!
Suwałki dwadzieścia cztery, przed nami król muzyki disco polo Zenek Martyniuk w całej okazałości.
Cześć, witam, kłaniam się, dobry wieczór.
Po raz który tutaj na terenie Suwałk już koncertujemy?
Yy, o, dokładnie nie pamiętam, ale tutaj znamy dokładnie yy, w ogóle miejscowość Suwałki, okolice Suwałk, także tutaj często. Znaczy może nie aż tak często, ale, ale koncertujemy, gramy tutaj. I w Suwałkach chyba pewnie tutaj gramy już po raz może trzeci, może czwarty. I okolice Suwałk, także tutaj znamy te tereny bardzo dobrze.
Jakaś trema przed koncertem?
Nie, chyba raczej nie, już, już lata praktyki spowodowały to, że, że, że już nie mamy tremy. Chociaż taka malutka zawsze jest, jakaś taka malutka, to musi być, ale ona szybciutko mija dosłownie po kilku taktach piosenki pierwszej. Ale zawsze musi być taka malutka tremka, żeby wszystko fajnie wypadło, żeby wszystko było super.
Szykujemy na dzisiejszy wieczór jakąś premierę?
Premiery nie. Akurat zagramy takie piosenki, które, które nam się wydaje, że nasi fani znają, czyli, czyli, czyli na pewno będzie Życie to są chwile, Dziewczyna z klubu disco, oczywiście Przez twe oczy zielone, Przekorny los. Yy, nasza najnowsza yy, propozycja Czekam na ciebie, klimacik troszeczkę reggae, takie inne, tak, także. A poza tym no, to, to wszystko to, co, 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 co nasi fani znają, co, co, co pewnie znają do, dokładnie teksty tych piosenek, a na pewno znają refreny, także będą śpiewać razem z nami.
Oczywiście dzisiaj za, za, zaglądałem na nasz portal na YouTubie. dziewięćdziesiąt milionów na Przez Twe oczy zielone.
Tak, tak, no to w, w ciągu trzech lat, niecałych, tak? Niecałych trzech lat, można by powiedzieć dwa i pół roku. No to oczywiście wielki sukces, niebywały sukces, sukces, ale, ale wiedzieliśmy właśnie od samego początku, że ta piosenka miała w sobie jakąś magię, zarówno jeżeli chodzi o, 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 o tę stronę muzyczną, aranżacyjną i o stronę tekstową. No fajny tekst, taki wpadający w ucho z tym takim charakterystycznym zaśpiewem. Przez twe oczy, te oczy zielone, oszalałem. No i rzeczywiście ym, piosenka od razu na festiwalu muzyki disco polo Dance w Ostródzie w roku dwa tysiące czternastym zdobyła nagrodę publiczności. Później jako za najlepszy teledysk, no a, a, a później to już tylko było coraz lepiej. Eliminacje do Mistrzostw Europy, tak, we Francji i mecz z Irlandią i słynny Grosik zaśpiewał w szatni z piłkarzami, to no, no i a w tej chwili piosenka stała się naprawdę już mega, mega popularna. Yy, robiona na różne style i, i wersji balladowej i tak, i tak dalej, i na, i na melodię Przez twe oczy zielone są śpiewane inne piosenki, także, <laughs> znaczy z innym tekstem po prostu na melodię. A chociaż yy, yy, fajni, fani, fajnie się bawią przy innych naszych piosenkach. Jak, tak, jak wspomniałem wcześniej, Życie to są chwile, Pragnienie miłości, Moja gwiazda, Przekorny los, Kochana wierzę w miłość, Prawdziwa miłość to ty, Pszczółka Maja, Mała figlarka, No, mamy tego naprawdę bardzo dużo. Przez dwadzieścia osiem lat naszej działalności na rynku muzycznym bardzo dużo nagraliśmy piosenek. Mamy troszeczkę właśnie problem, jaką piosenkę w danej chwili mamy zagrać. No to pytamy naszych fanów tutaj <laughs> i fani nam z, po prostu z, z, z widowni podpowiadają, tak, z parkietu, jaką piosenkę w danej chwili mamy zagrać. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie też podobnie.
Siwy koniu.
O, Siwy koniu, tak.
Siwy Konioł również też będzie.
Siwy koniu, kary koniu, miłość opętała mnie. No to zagramy, choć ta piosenka taka bardziej, yy, bardziej pasuje na, na, na klimaty takie mm, imprez plenerowych, letnich, tak? A chociaż no my mniej więcej czujemy klimat. Jeżeli właśnie gramy w dyskotekach, to, to gramy troszkę inne klimaciki, inne, inne rzeczy, inne piosenki. No ale, ale
Oczywiście dzisiaj frekwencja nam bardzo, bardzo dopisze, także na scenie już za chwileczkę zespół Akcent, Zenek Martyniuk we własnej osobie dla Suwałki dwadzieścia cztery.
zapraszam serdecznie. Pozdrowionka.
A wszyscy, on zaprosi ciebie? Chodź tutaj do